W trzydziestą dziewiątą rocznicę śmierci księdza prałata Bernardyna Dziedziaka przypominamy postać niezłomnego kapłana, który przez ponad sześć dekad służył Kościołowi i wspólnocie Ujanowic. Jego życie to przykład niezachwianej wiary, odwagi i oddania Bogu oraz ludziom. Prezentacja, którą za chwilę zobaczycie, powstała w roku szkolnym dwa tysiące osiemnastym na dwa tysiące dziewiętnasty w ramach Ogólnopolskiego Konkursu Historycznego „Przywrócić głos niezłomnym, nieobecnym na lekcjach historii”. Jej autorką jest Agnieszka Gołąb, a graficzną korektę przygotowało Centrum Myśli księdza Bernardyna Dziedziaka. Niech ten materiał będzie okazją do głębszej refleksji nad dziedzictwem kapłana, którego posługa, duchowość i nieugięta postawa w trudnych czasach pozostają źródłem inspiracji także dziś. Ksiądz prałat Bernardyn Dziedziak, niezłomny kapłan diecezji tarnowskiej. Niezłomny według słownika wyrazów bliskoznacznych to ugruntowany, nieustraszony, nieprzejednany, bezkompromisowy, ofiarny oraz gorliwy. Urodził się dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćsetnego roku w Białej Wyżnej, a zmarł dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Ujanowicach. Niezłomny to znaczy ugruntowany. Ugruntowany przez rodziców. Tak pisze o rodzicach.
Jestem już pięćdziesiąty siódmy rok kapłanem, ale tak gorliwie religijnych rodziców nie spotkałem. Stworzyli w domu atmosferę na wzór Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Pan Bóg, wzajemna miłość, duch ofiary, praca i trud życia. Ojciec powtarzał słowa: im mniej potrzebujesz, tym szczęśliwsze życie. Pamiętaj sobie tę naukę, dziecię.
Ugruntowany przez samowychowanie. Mając dwadzieścia jeden lat poważnie zachorował. Tak wspomina tę chwilę.
Aż razu pewnego błysnęła mi myśl, że to jest kara za zaniedbanie się w czci Najświętszego Sakramentu, że milsza mi była próżna rozmowa niż przebywanie u stóp Jezusa.
O tej chwili do końca życia, mając przekonanie, że Jezus jest jedynym źródłem wszystkiego, każdą wolną chwilę spędza przed Najświętszym Sakramentem. Jak nie wiadomo gdzie jest, to jest w kościele, często leżąc krzyżem. W swoich notatkach zapisał:
Nie zapomnieć. Pan Bóg tak karze zazdrość, że zazdrosny nigdy tego nie osiągnie, czego zazdrości. Tak właśnie Pan Bóg zarządził.
ugruntowany przez Wyższe Seminarium Duchowe w Tarnowie. Z notatek księdza Bernardyna Dziedziaka.
Zbadać swoją słabą stronę, co mi grozi na przyszłość. Pamiętać, że w pierwszym zjawieniu się kapłana w parafii obserwują ludzie jego świętość. I jeśli jej nie znajdą, jakże są rozczarowani, bo od takiego kapłana chłód bije i wszystkim się udziela. Zły kapłan sam się będzie potępiał i będzie zdrajcą Bożym. Słowom jego nikt nie uwierzy i przyjmą je ze wzgardą ludzie.
Niezłomny to znaczy nieustraszony. W chwili wybuchu drugiej wojny światowej, pamiętając o swoim posłannictwie, mimo namowy, żeby opuścił Ujanowice, zostaje. siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy wkraczają do Ujanowic. Ksiądz Bernardyn Dziedziak odprawia mszę świętą. Słyszy kroki. Nie przerywa mszy świętej, chcąc doprowadzić do spożycia najświętszych postaci. dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku gestapowcy aresztują księdza Bernardyna Dziedziaka za niezłożenie kontyngentu zboża przez wieś. Udaje mu się ujść z życiem i uchronić Ujanowice. dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku nieznani sprawcy zorganizowali prowokację, w wyniku której ginie wójt Chrzan, mając nadzieję, że w zamian zostanie rozstrzelany ksiądz Bernardyn Dziedziak. Okoliczni wójci zażądali dwudziestu trupów z Ujanowic.
czwartego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ratuje Ujanowice przed zdziesiątkowaniem i spaleniem za niewywiązywanie się z chodzenia do kopania okopów. Według świadków powiedział do Niemców, żeby jego rozstrzelali, a nie parafian. osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Ujanowic wkroczyli Sowieci.
Ukazały się gazety pełne zjadliwych napaści, wsączając jad w nasz organizm. Że Polska była niepotrzebnym państwem, że Polska niezdolna do bytu. Te czarne myśli snuły się nam po głowie. Czyżby rzeczywiście koniec Polski? Nie, Polska będzie. Polska być musi. Znaleźliśmy się wśród żołnierzy rosyjskich jak w mrowisku. Wszędzie łażą, wszystko biorą, dzicz azjatycka.
tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku otwarcie krytykuje kino objazdowe, sprzeciwiając się wyświetlaniu filmów propagujących komunizm wśród ludności wiejskiej i wśród dzieci.
Coraz częstszym gościem na wsi polskiej staje się także kino. Około czterdziestu kin objazdowych daje codziennie po dwa przedstawienia, wędrując po oddalonych od miast zakątkach kraju. Za chwilę rozpocznie się seans. Dorośli i dzieci obejrzą kronikę filmową i kilka nowych krótkometrażówek. Niebawem wieś zaopatrzona zostanie w nowe filmy polskie i specjalnie przygotowane filmy oświatowe i instrukcyjne. Takich kin objazdowych jest coraz więcej. Oto nowe wozy opuszczają warsztaty i udają się w teren, by nieść wsi wiedzę i rozrywkę.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku stanowczo wobec funkcjonariuszy U B, M O i P Z P R w Limanowej odmawia złożenia podpisu pod protestem przeciw nadużyciom we wrocławskiej Caritas i wyjazdu na wiec do Krakowa. Buduje swą postawą pozostałych księży, którzy również nie dają się złamać.
Odtąd uważają mnie za wielkiego wroga komunizmu i gnębią podatkami.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku otrzymuje zakaz uczenia religii, ponieważ uznano, że jest wrogiem komunizmu i ujemnie wpływa na dzieci.
Wszystko wytrzymam, bicie, świecenie lampą w oczy, ale niech mi dadzą trochę snu, bo wtedy jestem nieprzytomny. Mogę coś niepotrzebnego powiedzieć.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku powyższe słowa ksiądz Bernardyn wypowiedział po trzydziestogodzinnym przesłuchaniu na U B w Limanowej, po aresztowaniu brata, księdza Ignacego Dziedziaka, którego ukrywał kilka lat za pomaganie bandytom na Podchełmiu koło Grybowa. tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku wspiera kobiety walczące o nieusuwanie krzyży ze szkół. tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku odmawia złożenia pisemnych i ustnych sprawozdań z nauczania religii w punktach katechetycznych, uzasadniając, że nie są zgodne z konstytucją. tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku odmawia złożenia sprawozdań z prowadzenia ksiąg inwentarzowych, oczekując, kiedy rząd uzgodni tę sprawę z episkopatem. Otrzymuje kary pieniężne. Dochodzi też do licytacji prywatnego mienia celem przymuszenia go do złożenia sprawozdań. Niezłomny to znaczy nieprzejednany. Straszną plagą i groźnym niebezpieczeństwem dla naszej ukochanej ojczyzny wrogiem numer jeden jest pijaństwo. Piją wszyscy. Rząd Polski Ludowej patrzy na to przez palce, bo to daje państwu największy dochód. Jako kleryk w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wygłasza wykład dla seminarzystów zaczynający się od słów skąd i po co abstynencja u kleryków. Jako wikariusz w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku namawia parafian do głosowania za prohibicją, po czym starostwo wprowadza zakaz sprzedaży napojów alkoholowych. Jako proboszcz w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku odnotowuje w kronice parafialnej: ledwie się pozbyliśmy tych barów po październiku pięćdziesiątego szóstego. tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku wspiera parafian w walce z zarządem Prezydium Rady Gromadzkiej w Laskowej, który zmusił jednego z gospodarzy do odstąpienia części domu na bar. Sprawa poszła do Sądu Wojewódzkiego w Krakowie. Kosztowała dużo pieniędzy. tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku ubolewa nad otwarciem restauracji Marysieńka.
Tę nazwę nadano, aby zrobić na złość księdzu Bernardynowi Dziedziakowi, nawiązując do imienia Maryi. tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku zezwala na zorganizowanie w domu parafialnym zebrania, po którym usunięto alkohol z tak zwanej Marysieńki, a po tym fakcie bar sam upada. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku organizuje rekolekcje trzeźwościowe dla parafian. Niezłomny, to znaczy bezkompromisowy. W walce o krzyż jubileuszowy i kaplicę.
Ksiądz tego uporu swego będzie żałował.
Powiedział Stefan Pachołek, kierownik Wydziału do Spraw Wyznań Wojewódzkiej Rady Narodowej w Krakowie, dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na placu parafialnym postawiono krzyż upamiętniający jubileusz odkupienia. tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku zagarnięto plac parafialny z krzyżem na budowę szkoły tysiąclatki. tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w związku z otwarciem szkoły podjęto decyzję o usunięciu krzyża jubileuszowego. Ksiądz Dziedziak zostaje wezwany do Wydziału Spraw Wewnętrznych w Krakowie przez Stefana Pachołka. siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w Wydziale do Spraw Wyznań w Limanowej zarządzono przeniesienie krzyża na plac przykościelny. Ksiądz Dziedziak żąda pisemnej zgody na umieszczenie krzyża w innym miejscu publicznym.
W takim razie ksiądz nie dostanie pozwolenia na dokończenie budowy kaplicy.
Jak nie, to nie. Nawet za taką cenę nie usunę krzyża.
Krzyż jubileuszowy stoi do dziś, który nocą tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku umieścili mieszkańcy Sechnej, nie czekając na zezwolenie władz państwowych. drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku rozpoczęto budowę kaplicy grobowca. W tym czasie nie było wymagane zezwolenie na budowę kaplicy. dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku odbyła się zabawa z okazji rocznicy Manifestu Lipcowego. Ksiądz Dziedziak rozgonił jej uczestników. Komuniści zgłosili go do władz jako wroga partii.
czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Wydziale do Spraw Wyznań otrzymał informację, że prowadzi budowę nielegalnie. piętnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku wstrzymano budowę kaplicy, a kolegium orzekające skazało księdza Bernardyna Dziedziaka na zapłacenie dwóch tysięcy pięćdziesięciu złotych grzywny. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku ksiądz Dziedziak był wielokrotnie przesłuchiwany, bo koniecznie chcieli znaleźć winę i ukarać znienawidzonego czarnego dziekana z Ujanowic. Planowano najwyższy wymiar kary, areszt, nie rozpatrywano pism. Rozpoczęcie budowy uzależniano od usunięcia krzyża sprzed szkoły. Po liście ponaglającym wydano zgodę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku na dokończenie budowy. Niezłomny, to znaczy ofiarny. W niesieniu pomocy i schronienia wysiedleńcom i uciekinierom ze wschodu, żołnierzom niezłomnym oraz tworzącym tajne nauczanie i samorządowe gimnazjum i liceum. Na zdjęciu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ksiądz Bernardyn Dziedziak, ksiądz Stanisław Śliwa, ksiądz Ignacy Dziedziak, brat księdza Bernardyna, ksiądz Lech Kaczmarek, wysiedlony z Poznania, późniejszy metropolita gdański, ksiądz Czemplik, wysiedlony z Poznania oraz Kazimierz Krzyżak ze Żmiącej, kleryk. Odpust w Ujanowicach dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku ksiądz biskup Lech Kaczmarek odbywa swe prymicje biskupie, ksiądz Władysław Smereka, uchodźca, pracownik naukowy Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie. W czasie okupacji wystawiał metryki do podrabianych kenkart dla partyzantów, przekazując je między innymi Antoniemu Wierciochowi pseudonim Stryk z Krakowa. Ksiądz Bernardyn Dziedziak spowiadał niezłomnych w kapliczkach przydrożnych, w lesie, po domach, odprawiał msze święte w miejscach, gdzie przebywali, na oślaku, na Cuprówce.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku urządza pogrzeb Wincentego Bukowca, jednego z bandytów zabitego przez U B. Pogrzeb przeradza się w manifestację. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku po zabiciu przez U B Władysława Bukowca U B zabrało jego ciało, aby Czarny z Ujanowic nie urządził mu pogrzebu. Parafia Ujanowice to teren pierwszego w Polsce tajnego nauczania, które obejmowało dzieci i dorosłych od ósmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ksiądz Bernardyn Dziedziak włączył się bardzo czynnie w pracę tajnego nauczania. Należał do komitetu organizacyjnego, uczył religii i łaciny, a gdy zachodziła potrzeba, języka polskiego i historii.
Z religii nieraz na plebanii pytałem pojedynczo. Każdy szedł niby po metrykę.
Z tajnych kompletów z czasów okupacji powstało samorządowe koedukacyjne gimnazjum Liceum Ogólnokształcące w Ujanowicach, filia pierwszego L O w Nowym Sączu. Ksiądz Bernardyn Dziedziak wspierał materialnie nauczycieli, wynajmował im mieszkanie, dożywiał, podwoził plebańską bryczką do domu, nieodpłatnie. Gimnazjum ulokowano w starej plebanii, która była pokryta strzechą. Kształciło się w nim sto pięćdziesięciu uczniów. Tu mieściły się cztery klasy gimnazjalne i licealne. Było to tak zwane gimnazjum pod strzechą. Liceum zostało zlikwidowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Uznano je za zbyt klerykalne i pod wpływem proboszcza. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku neoprezbiter ksiądz Bernardyn Dziedziak zostaje skierowany na placówkę w Ujanowicach. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku zostaje diecezjalnym sekretarzem generalnym Związku Katolickiej Młodzieży w Tarnowie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, na prośbę parafian, zostaje mianowany proboszczem w Ujanowicach. Ludzie przygotowywali się, aby powitać księdza Bernardyna Dziedziaka. Tymczasem nowy proboszcz uprzedził wszystkich i piechotą przyszedł od autobusu w Jakubkowicach. Nie chciał zaczynać duszpasterstwa z paradami. Ujanowice to wieś lokowana przez świętą Kingę w tysiąc dwieście sześćdziesiątym ósmym roku. W Liber Beneficiorum Jan Długosz wymienia Ujanowice jako rozległą parafię obejmującą aż siedem wsi. W ubiegłym roku minęła siedemset pięćdziesiąta rocznica założenia Ujanowic.
Zwróciłem uwagę, w szafkach, gdzieś tam na stole widziałem bardzo dużo obrazków przedstawiających Michała Archanioła. W kuchni na meblach stała statuetka Michała Archanioła, którą wyeksponowałem sobie w tej chwili w domu. I ten Michał Archanioł tutaj w kaplicy. I zastanawiałem się, i właśnie do, do wszystkich mówiłem, że chyba ksiądz Ignacy miał szczególne nabożeństwo do Michała Archanioła. A dopiero potem właśnie skojarzyłem fakty, no albo może inaczej nie fakty, tylko uzupełniłem swoją wiedzę, że właśnie Kościół w Ujanowicach, gdzie całe swoje życie posługiwał ksiądz Bernardyn Dziedziak, jest pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. A kiedy od pani Eli dostałem wspomnienie biskupa Bednarczyka o, święty, o księdzu Bernardynie, to właśnie tam przeczytałem, że właśnie ksiądz Bernardyn miał szczególne nabożeństwo do świętego Michała Archanioła i podobno, nie wiem, no przypuszczam, że ktoś go podsłuchał kiedyś, ale właśnie biskup Bednarczyk wspominał, że ksiądz Bernardyn czasem chodził po kościele i po prostu rozmawiał ze świętym Michałem Archaniołem. I stąd wyjaśniłem sobie, dlaczego tu jest obraz i tyle właśnie w domu śladów Michała Archanioła, że to jest właśnie za sprawą księdza Bernardyna, a nie księdza Ignacego.
Niezłomny to znaczy gorliwy. Ksiądz Bernardyn Dziedziak prowadził tak rozmodlone i ascetyczne życie, że wiele łask wybłagał dla parafii i wiele razy Bóg uchronił go od grożącej mu śmierci. Prowadząc taki styl życia, mógł wiele wyprosić, twierdzi ksiądz Józef Trela. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przewodniczył zarządowi kasy Stefczyka, która mieściła się od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku na plebanii. W domu parafialnym, który wybudował, otworzył czytelnię, aby podnieść poziom intelektualny. Tu działał również zespół teatralny. Znajdował czas dla każdego. W liście do sióstr Klarysek w Ząbkowicach Śląskich wspomina o odwiedzinach mojego dziadka w szpitalu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku stworzył ochronkę dla dzieci, która istnieje do dziś. Przy Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży Męskiej działała drużyna siatkówki.
Przy parafii istniały Żywy Różaniec, tak zwany Trzeci Zakon Świętego Franciszka oraz Kółko Komunii Świętej Wynagradzającej. Organizował autokarowe i piesze pielgrzymki. Mając siedemdziesiąt sześć lat, przygotowując trasę pielgrzymki do Lipnicy Murowanej, osobiście, wcześniej, pieszo przemierzył tę odległość, aby sprawdzić czas potrzebny na przebycie tej drogi. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku ksiądz Bernardyn Dziedziak zostaje dziekanem dekanatu limanowskiego. Pierwszego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku staraniem księdza Bernardyna Dziedziaka dekanat limanowski zostaje podzielony, a on sam obejmuje funkcję dziekana nowo utworzonego dekanatu ujanowickiego. Chodził pieszo, aby wspomóc księży proboszczów w prowadzeniu kancelarii, nawet pokonując ponad dwadzieścia kilometrów, modląc się w czasie drogi i ofiarując trud w Bogu wiadomych intencjach. Spłacał długi innych. Lubił gościć u siebie księży, służąc im dobrym słowem i radą. Cokolwiek otrzymał, przeznaczał na dobre cele lub potajemnie rozdawał potrzebującym. Troszczył się o powołania kapłańskie i zakonne. Fragment z testamentu księdza Bernardyna Dziedziaka.
Najpokorniej dziękuję Panu Bogu za największą po Chrzcie Świętym łaskę powołania mnie do udziału w kapłaństwie Pana Jezusa Chrystusa, w którym za łaską Bożą pracowałem nad duszami mi powierzonymi i to w tej samej parafii przez całe życie i czułem się zawsze bardzo szczęśliwym.
Ksiądz biskup Piotr Bednarczyk. Idź do Ujanowic, przyglądnij się księdzu Dziedziakowi. Podejdź do niego, a spotkasz się ze świętym. Siostra Bonifacja, mniszka klaryska od wieczystej adoracji w Ząbkowicach Śląskich. Tu wstąpiła siostra Agnieszka, rodzona siostra księdza Bernardyna Dziedziaka. To był Boży kapłan. Emanował z niego taki osobisty kontakt z Bogiem na co dzień, z czego on na pewno nie zdawał sobie sprawy, ale ci, którzy z nim rozmawiali i byli, odczuwali to i dlatego bardzo ceniłam tego kapłana. Ksiądz Tadeusz Machnik. Piątek był dla niego od lat dniem całkowitego postu. Przed południem w dniu śmierci spisał swoje uzupełnienie do testamentu. Słowa jego pisma wskazują dobitnie, że czekał na śmierć i to w tym dniu.
Ksiądz Tomasz Skóra. Na śmierć ubrał się sam. Miał na sobie lepszą niż zwykle sutannę, lepsze buty. Czekał na śmierć.
Był to człowiek wielkiej świętości i no, tak jak, jak to zwykle się ocenia świętość, że miał cnoty w stopniu heroicznym i był prześladowany. To takie dwa symptomy według mnie świętości. Jego no, cnoty, które się wymienia w katechizmie, boskie, wiara, nadzieja i miłość, miłość to, no, to były w stopniu heroicznym większym od przeciętnej. Cnoty te, te kardynalne, roztropność, sprawiedliwość, męstwo i inne, to, to też u niego było wyższe niż, no i te cnoty moralne, pokora, szczodrobliwość, czystość, życzliwość, to inni mają, ale on miał w wyższym stopniu, heroicznym, takim bohaterskim, to, to, to nie ulega dla mnie wątpliwości. A drugie, prześladowanie. Był na każdym kroku był prześladowany, bo nie szedł na kompromisy. Jak widział, że coś się dzieje złego, to interweniował, upominał, pouczał, no i, i, i miał wrogów, prześladowali go za to. Także że, że to, to według mnie takie najbardziej symptomy, które świadczą o jego świętości.
Wszechmogący Boże, Ty zajaśniałeś blaskiem swej ojcowskiej miłości w osobie księdza Bernardyna Dziedziaka, który świętością życia kapłańskiego i ofiarną posługą powierzonemu sobie Twemu ludowi ukazał nam także wzór nauczyciela i wychowawcy pokoleń, zatroskanego o Twój ład w ojczyźnie naszej oraz jej wierność krzyżowi Twego Syna i Ewangelii. Udziel przez Jego wstawiennictwo łaski, o którą z serca prosimy. Spraw, by Twój sługa, kapłan Bernardyn, wyniesieniem do chwały ołtarzy, został zaliczony do grona Twoich błogosławionych i świętych, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Centrum Myśli księdza Bernardyna Dziedziaka.